Książę William opisuje ostatnie 12 miesięcy jako wyjątkowo trudne dla siebie i rodziny królewskiej. Po tym, jak u jego żony i ojca zdiagnozowano nowotwory, mówi o brutalnym roku. Rok próby dla rodziny królewskiej. Książę Walii, William, podczas zakończenia swojej wizyty w Południowej Afryce, podzielił się z reporterami swoimi odczuciami odnośnie do ostatniego roku. Był to czas wyjątkowo ciężki dla niego i jego rodziny, szczególnie po tym, jak zarówno u jego żony, Kate, jak i ojca, Karola III, zdiagnozowano raka. To był okropny czas, prawdopodobnie najtrudniejszy rok w moim życiu. Próba utrzymania wszystkiego na właściwych torach była naprawdę trudna, wyznał książę. Buckingham Palace poinformował w lutym, że król rozpoczął leczenie raka. Tylko 6 tygodni później ogłoszono, że księżna Walii przechodzi chemioterapię również po diagnozie nowotworu. Od tego czasu zarówno król, jak i Kate wrócili do swoich publicznych obowiązków. Książę William wyraził swoją dumę z żony i ojca za sposób, w jaki poradzili sobie z chorobą. Z punktu widzenia osobistego i rodzinnego, było to jednak brutalne, dodał książę William. Królewska rodzina resetuje swój wizerunek. Robert Hardman, autor książki o królu Karolu III, w rozmowie z BBCS Today stwierdził, że wyznanie księcia jest częścią większych zmian w postrzeganiu rodziny królewskiej przez opinię publiczną. Wspomniał również o udziale księcia Walii i królowej w niedawnych dokumentach, podkreślając, że był to dla monarchii nadzwyczajny rok.